Dzień dobry wam, moi drodzy widzowie, tu Sztyx, zapraszam was na 15 odcinek Zagrajmy w LEGO Władca Pierścieni. Już 2 tygodnie bawimy się klockami w tym magicznym świecie Śródziemia. A dzisiaj mam nadzieję, że rozpoczniemy kolejną zacnie interesującą misję. Zaraz to sprawdzimy, tak więc bez zwłoki wczytujemy i patrzymy, co się dzieje. Natomiast jutro, to jest w niedzielę, pojawi się odcinek, który właśnie będzie polegał na eksploracji Śródziemia. Pójdziemy sobie do Bree, skraftujemy sobie coś u kowala, jakieś może przedmiot, łuk, rękawice, nie wiem, co my tam mamy, zaraz na co nas będzie stać, to sobie sprawdzimy, pochodzimy trochę, poszukamy klocków mitrilowych, może jakieś ciekawe postacie się uda znaleźć, coś może kupimy, ale to będzie dopiero jutro. Dzisiaj natomiast rozpoczniemy kolejną misję, misję oczywiście naszej trójki bohaterów. Teraz będzie chyba bitwa pod Minas Tirith, na polach pod Minas Tirith. Tak więc już się nie mogę doczekać, bo to jest największa chyba bitwa w filmie. Tak więc i tutaj musi być pokazana, zaprezentowana na dość dużą skalę, co może być bardzo ciekawe. Okej, jesteśmy tam, gdzie się ostatnio zatrzymaliśmy. Mieliśmy właśnie jechać dokładnie na te pola, jak one się tam zwały. Pola Pelenoru i tam będziemy, tak się rozegra, prawda, walka. O, i tak, tej misji tak czy siak nie moglibyśmy zacząć, Góry Przeznaczenia nie moglibyśmy rozpocząć. Dlaczego? Dlatego, że tutaj oczywiście oko Saurona cały czas nieustannie patrzy na Górę Przeznaczenia i nie wpuści tam ani Froda, ani Sama. Natomiast później to oko zwróci swoją uwagę no gdzieś indziej i tam już bez problemu damy sobie radę. Tak więc jedziemy na pola Pelenoru, aby tam, prawda, rozpocząć jedną z największych bitew, jakie widziała ta era. Patataj! Oj kurde, ale spadł, ale... Dobra. To już jest Minas Tirith. No nie wygląda, <laughs> nie jest ono zbyt efektowne, prawda? Cała postać Legutka jest w wysokości jednego muru. Słabo. Mogli się postarać zrobić to ciut większe, chociażby to... To już orki? Nie, to jest, prawda, nasza armia, armia króla Theodena. Nie jest, co prawda, olbrzymia, ale mają waleczne i mężne serca. Oczywiście, jak zwykle, wprowadzenie. I pyk, i pyk, i pyk. I jedziemy. Już armia podąża, by zniszczyć rodzaj ludzki.
Tutaj też powinny się pojawić olifanty, gdyż, pamiętacie, już raz mieliśmy z nimi styczność. Tutaj również powinny się pojawić. On Gandalf tutaj zarządza obroną miasta.
Send these foul beasts into the abyss!
No, namiestnik Gondoru jest niestety niespełna umysłu. Zwariował po stracie dwóch synów, no nie ma się co dziwić. Każdy może zwariować. <laughs> Fajnie zrobili tego tutaj. Ale byk. No, to jest ten sławny taran.
Aim for the trolls! Kill the trolls! Bring them down!
Szkoda, że tutaj widzę już, że właśnie ta obrona Gondoru została sprowadzona do
Your soldiers of Gondor, no matter what comes through that gate, you will stand your ground.
takiego minimum. Tam było można było zrobić dużo ciekawych zagadek, misji. No niestety chyba twórcy tutaj postanowili iść na łatwiznę. <laughs> Do boju! Trot? Nie, tylko nie trot. Damy sobie radę. No, widzicie? Tutaj, prawda, w filmie jest jeszcze strasznie, strasznie długo trwa sama obrona Minas Tirith, natomiast gdy wojska Theodena przybywają, to już jest końcówka, prawda, całej tej walki.
Whatever happens, stay with me.
O, Eowina razem tutaj z naszym malutkim hobbitem.
I look after you.
Right now!
<laughs> Musieli to zrobić. Szkoda, że tak mało tutaj jest wojsk, ale wiadomo, ograniczone możliwości graficzne i inne tego typu rzeczy. Nie mogli tutaj zrobić jakiejś super widowiskowej, wielkiej. Widowiskowa to może będzie, ale wielka już raczej nie. Zarosły wąs. Depilacja! Depilacja, depilacja. O, naprzód, skurwysyny. Oj, oj, ale poczułem. O, tu już mamy kolejną sekwencję na szynach. Szarża wojsk Rohanu na armię orków. Trzeba obronić Minas Tirith, nie ma opcji. Wow, ale mogę jumpować. O, mamy olifanty, są, przybyły! Ale jeszcze ktoś przybędzie. Nie brakuje tu wam kogoś? Na pewno. Na pewno kogoś wam brakuje. A ja nie zauważyłem, że ja cały czas rzucam tymi włóczniami. <laughs> Myślałem, że ja nimi macham, a tu śmigam jak szalony. Nie, kurde, ominąłem niebieski klocuszek. Ale naginamy, kurde, ta prędkość, widzicie, wiatr we włosach. I tych na klacie, i tych na nogach, i we wszystkich w ogóle. Jest, mamy mini zestaw. Co my tu mamy zrobić, bo tak jeżdżę w kółko bez celu troszkę. Jest bitwa rozgorzała na dobre. Teraz to już pozostaje nam tylko liczyć na cud, bo nic innego nam nie czeka.
Mysz. <laughs> No tak, jakby nie patrzeć, słonie za myszą nie przepadają. Zostało to udowodnione. Leci. Skubaniec jeden. <coughs> Przepraszam bardzo. Zostaw go.
I will kill you if you touch him.
Do not come between the Nazgul and his prey.
Czarnoksiężnik, ale go tutaj nazwali. Ale zobaczcie, jaki ma fajny, wypolerowany łepek, nie? Taki ładny. Dobra, co my tu musimy zrobić? Na pewno musimy pokonać oczywiście tego czarnoksiężnika, jak tutaj zostało ładnie przetłumaczone. Tylko kwestia tego, w jaki sposób. Wow, ale ciemne. A, dobra, ja chwilę tutaj porozwalam klocuszki, pomyślę, dam mi tutaj czas do namysłu. No, prawda, Eowina tutaj nie jest jakimś wielkim wojakiem, ma ograniczone zdolności bojowe. Tak myślę. O, i to jest nasz moment. Musimy po prostu czekać, aż on pacnie w ziemię i, prawda, go tak trochę ogłuszy ten cios. Tutaj nie będziemy się zamieniać w Hobbita, bo nie ma sensu. Tutaj jest walka tylko tej dziewczyny i Nazgula i czarnoksiężnika. Tutaj on, Pippin, nie mieszaj się, czy tam Mary, nie wiem kto to jest. Mary, nie mieszaj się. Przepraszam, to jest Mary. No, ej, oddaj mi. Wow. Tutaj widzę, twórcy bardzo lubią właśnie takie uderzanie, ciosy w ziemię i takie pękanie ziemi, które oczywiście naszym bohaterom robi krzywdę. Tak samo walczył oczywiście Saruman <clears throat> i tak samo walczył Sauron na początku prologu. Więc tutaj widzę, twórcy bardzo kochali ten sposób zadawania nam obrażeń przez takich bosików, mini bosików, w sumie bossów, bo to są bossy jakieś tam niby, jakby to patrzeć, nie? Wow! Ja go jeszcze nie robił. A, widzieliście to? Kurde, z pół obrotu. No dalej, Theoden tam leży, a ja tutaj co, czekam, aż ten głową w ziemię uderzy, no ludzie. Ciekawe, czy orkom to też coś robi. W sensie, czy zabiera im obrażenia. Wow. Słaby jesteś. Ale ja też.
Teraz walnie. Jest. Nie. Jeszcze nie. Zaraz walnie. Teraz. Teraz to będzie to. To będzie ten moment. I jeszcze raz. I będzie koniec. A nie. Tak, jest koniec. Głowy już nie ma. Teraz pozostał tylko czarnoksiężnik. Nie ma Nazgula. Ale ma wyryczypiastą buławę. Ja też bym taką chciał. No Eol, no nie, no jak możesz? Ja też chcę taką buławę. Ten Sauron z początku gry też miał bardzo podobną. A i teraz mu tutaj ta buława utknie. Patrzcie, patrzcie, to będzie dobre. Jeps. Dobre. A masz. No nie wiem, czy tak to miało wyglądać, ale ja sobie pozbieram sobie monety, bo tu zobaczcie, ile monetów jest. O, ale takiego jak sobie kupię, ale będzie fajnie. Nie trafił, nie trafił. <laughs> Ha, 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 frajer. Teraz trafił. Dobrze. Giń! Pierdzielamy. Tam trzeba jeszcze jedną zbudować, więc my potrzebujemy trochę więcej czasu. No, tu jest do zbudowania. Musimy to najpierw zbudować, zanim on tutaj podejdzie. Szybko buduj, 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 pokaż, jak umiesz budować. Dobrze. O to chodziło. A nie, jeszcze nie trafił. Słabeł. Teraz trafił. Gdzieś jeszcze? Pewnie trzeba wóz zniszczyć. Albo i nie. Potrzebuję jeszcze jednego. Może tutaj jak uderzy, sprawdźmy. Chociaż to byłoby zbyt, zbyt takie... A nie, już jest koniec.
No man can kill me. Die now.
Teraz patrzcie.
I am no man.
Tak! Piękny cios! I w mordę prosto. I ta wypucowana glaca się teraz rozpadnie. Zobaczcie, jak go wciągnie. Normalnie jak Zelmer Jupiter. Normalnie wciąga. I nie ma. Cudownie. O, tutaj wsparcie przybywa.
Late as usual! Pirate scum! There's knife work here needs doing. Come on, you sea rats! Get off your ship!
Wsparcie, tak, wsparcie. Ahoj! Pamiętacie, na kogo patrzyła armia widm? I Aragorn? Właśnie na te stateczki. Mamy kolegów. I w tym momencie jest pozamiatane.
Minas Tirith póki co będzie bezpieczne, ale Sauron nie będzie. A, prawda. Czekał na następne zaproszenie, sam sobie przyjdzie i będzie próbował dalej, a armia ludzka już jest, prawda, słabiutka. Ale teraz jeszcze jednak musimy trochę powalczyć. Armia widm nie załatwi wszystkiego za nas. Musi być oczywiście ta scena z Olifantem i Legolasem, bo jakby mogło się bez niej obyć. To jest najlepsza scena z filmu. A się może najlepsza, najbardziej taka efektowna, która się wryła w pamięć wielu. A ten kto to? Co to jest za pamper? Jakiś ninjaka. A wryła się w pamięć wielu widzów, bo była taka efektowna właśnie. To jest tylko praktycznie walka z tym Olifantem, to jest walka Legolasa. On tutaj sobie musi sam poradzić, Gimli nam oczywiście nie pomoże. Jest jeszcze True Hero, normalnie wymiatamy, ta misja coraz bardziej mi się podoba. Te widzicie tych... Ci żółci to... Czy żółci, czy ci zieloni to są nasi. Kurde, nie mogę trafić, bo mi tu włażą. Teraz się uda. Nie, jeszcze nie, ale już kuleję. Dobra, jedno trafiłem. Teraz muszę trafić. Teraz muszę wejść. Teraz muszę wejść. Musi mi się udać. Okej. Raz. I dupa, i gdzie dalej? One more time. No jak, no panie, no przecież przed chwilą żem strzelił tu. Zajmij się ktoś z tym frajerem, dobra? No, bijcie się, chłopcy. Co to? No super, kwiaty jako... <laughs> No ekstra, nie, zdejmij to. Człowieku, weź to zdejmij. Nie, popsuł mi tutaj całą radość gry. A dlaczego oni się nie ruszają? Nie, rozpadłem się. No bo kurde, nikt im nie potrafi tutaj rozdupcyć. Dlaczego nie ruszają się postacie, jak mam kwiaty na głowie? Okej. Ja już nie wnikam. Mam kwiaty na głowie. No najwidoczniej trzeba było te kwiaty unieruchamiają może tych, prawda, przeciwników. Tak, i hop, hits i tadam, tak. <laughs> Tak liczy się jako jeden. No to było tłumaczenie, słyszałem trochę inne i to się liczy jako jeden, czy jakoś tak. <laughs> Ale w każdym bądź razie ta nieustanna rywalizacja, kto zabił więcej wrogów, jest po prostu wspaniała. Ten też tutaj zamarł w bezruchu, nie wiadomo dlaczego. Nie wiem. Jednym strzałem, no ludzie, jednym ciosem, nie strzałem, przepraszam, ale bez przesady, aż taki słaby nie jest.
A tutaj coś się zbagowało. Aha. Tutaj macie przykład pięknego, przezroczystego olifanta. Widzicie, zwróćcie uwagę na dyskretnie umieszczone elementy dla Legolasa, po których może się wspiąć. Oczywiście nikt tego nie zauważy, bo to jest bardzo dyskretne i bardzo się staraliśmy, żeby nikt nie widział. Dobra, koniec ironii. Uratowałem jakiegoś tam żołnierzyka. Dobra, dawaj mi tutaj. To jest bitwa Aragorna. Powrócił jako król. Jako król odejdzie z tego świata. No a powiem wam, że Aragornem się łatwiej zabija te olifanty. Dlaczego? Bo nie trzeba celować w te pierdzielone tamte te wypustki. Tylko po prostu potężny cios mieczem i koniec. Albo i nie koniec. Te ucieka. No ale uciekł to znaczy, że jest okej chyba. Chyba. O, następny się podsuwa do obróbki. Yes! Widzicie, to nawet nie trzeba zbytnio celować, wystarczy. Potem maszujemy tylko X-a, on resztę sam załatwi. Powiem wam, że to już jest chyba... Teraz jest misja, potem będzie jeszcze jedna i potem już będzie ostatnia misja. To oznacza, że będziemy musieli zakończyć kampanię już gdzieś jakoś we wtorek. Wow! No to powiem wam, że dosyć szybko. Tak samo, no powiem, że szybko, dlaczego? Bo <laughs> na przykład kampanię z twierdzy już nagrywam kilka miesięcy i jej dokończyć nie mogę, ale dzisiaj też powinien być odcinek z twierdzy właśnie, więc zobaczymy, jak to wszystko tam będzie funkcjonowało. Łapchy! Jest, złapał się, jest zwinny Legolasie. Może niektórzy lubią Legolasa, ja kurde za nim nie przepadam za strzelaniem z łuku w legutkach. Jakieś jest to niewygodne, nieporęczne, kurde nie pasuje. Opchyc, tadam! Jeszcze mogliśmy zobaczyć, jak wygląda Śródziemie w podziemiu. Koniec. Łotu! Potężny cios. No i co? Minas Tirith obronione, nie? Wylało się stado widm.
A co z Theodenem? Mój ci blondynie. Cóżeż z tobą? Cóż z tobą? Nie umieraj, nie, przydasz się jeszcze. Nie, no nieźle, co ty gadasz, kurde, nogi ci zaraz montujemy. No jak już? Trochę makabryczne. Koń też umarł. Stwierdził, a co będę żył? Co będę żył tam? Umrę se.
Frodo has passed beyond my sight.
If Sauron had the ring, we would know it.
10,000 orcs now stand between Frodo and Mount Doom.
He needs time.
No bo, słuchajcie, bo to, że tutaj oczywiście udało nam się wygrać, to nie znaczy, że wygraliśmy wojnę.
We can give him that. We gather our full strength and march on the Black Gate.
To jest tylko zwycięstwo w bitwie. Wojna trwa, a Sauron ma znacznie
A diversion.
Certainty of death?
silniejsze
Small chance of success.
wojsko.
What are we waiting for?
<laughs> Na co czekamy? To jest dobre pytanie. Ale nie będziemy się tutaj rozwodzić na tym, czy warto atakować, czy nie. Trzeba pomóc Frodowi. Frodo potrzebuje naszej pomocy i od niego zależą losy całej rasy ludzkiej. Musimy pomóc. Już prawie wszystkie postacie mamy odblokowane. Wszystkie? Zostały nam dokładnie dwie postacie. To oznacza tylko jedno, że będzie to albo ostatnia, albo przedostatnia misja. Czy ją rozpoczniemy dzisiaj? No nie wiem, czy tak tutaj was w połowie ostatnią misję... Kurczę, nie chciałbym w połowie ostatniej misji, panowie. Nie, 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 panie i panowie. Wydaje mi się, że ostatnia misja będzie później. Tylko zobaczymy, która teraz będzie misja. Czy będzie jeszcze misja pod Czarną Bramą? Czy będzie dopiero, czy już będzie misja Góra Przeznaczenia? Zaraz to zobaczymy. Szybko wam powiem. Gra nie jest długa, nie jest trudna. Taka przyjemna, rodzinna gierka, bardzo fajna. Okej, gdzie jesteśmy? Spójrzmy, co mamy do wyboru. Jest, proszę państwa, jest Czarna Brama, tak więc dzisiaj to rozpoczniemy. Rozpoczniemy dzisiaj misję pod Czarną Bramą. A możemy tam przepłynąć, powiadasz? To zaraz daj mi tego Einsteina. No tego, no dziękuję. Kurde, nie w konia. Może byś tak trafił? No zajebiście, dobra.
No nie gadaj tam, dobra, to kiedyś indziej, to mówiłem, to jutro będzie. No super, ja wiem, ja to wszystko rozumiem, wiem. O, tam jest jakiś ten panocek. Ja natomiast, ja chcę tylko jechać teraz tam pod Czarną Bramę. To dojedziemy, w dzisiejszym odcinku tam dojadę. A w następnym chyba dopiero rozpocznę. Chcę, żeby te ostatnie misje były właśnie tak podzielone na jedna misja, jeden odcinek, bo są teraz ważne misje, trzeba się na nich skupić, bo wszystko się, prawda, kulminuje i wszystkie wątki zostają zakończone. Musimy się skupić, żeby dobrze je odebrać. Aragornie, zdradź mi swój sekret, jak żeś to zrobił. <laughs> Jak się tak teleportowałeś? Ja też to tak umiem. Zastrzel go! Co to za frajer mnie bije? Pom, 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 pom. I gdzie teraz? Tu? Dupa, tędy... Głupi GPS. Tędy pewnie. Tak, oczywiście, przez bagna. Kojarzycie bagna? Tak, to tutaj na chwilę utknąłem. Czuję, że dalej już nie pojedziemy. Ale sprawdzę jedną rzecz. Czy wystarczy, że kliknę, czy muszę tam podjechać? Nie, muszę akurat podjechać. Dopiero jak za drugim razem będziemy robić misję, to nie będzie jak gdyby obowiązku podjeżdżania do tej misji. Wystarczy, sobie ją oznaczymy i uruchomimy już z poziomu samej mapy. Nie musimy do niej podjeżdżać. O nie, to jest kolega. Co masz mi, kolego, do powiedzenia?
I've built a house from the bones of my enemies. Impressive, huh? Ah, but, I ran out of bones before I could make a skeleton key to get in. I bet they have one spare in the Paths of the Dead.
No, on the path of the dead, czyli musielibyśmy rozpocząć po raz kolejny misję Ścieżki Umarłych. Kurde, panowie, ja chcę po prostu przejść. Czy naprawdę musicie nawet zagadki podczas drogi do misji umieszczać? Ja chcę jak najszybciej się tam dostać. Ale tutaj jest strasznie dużo rzeczy do rozdupcania. Co to jest? Już nie pamiętam. Aha, to jest ten posąg podróżny. On tutaj nam odblokuje wszystkie. I co, i co, i czekaj, bo tu jeden spadł gościu.
Tego Haradrima możemy sobie kupić. Czyli te wszystkie posążki, które są tutaj porozmieszczane, one nam wskazują, gdzie będziemy mogli kupić w sumie jakąś postać. Tak to rozumiem. Tak więc nie będzie problemu w sumie. Nie będzie problemu z znajdowaniem postaci. Jakoś zawsze się tam jakąś znajdzie. Ale nam już zleciało tego czasu. A samo dojście tutaj, tak więc misji już nie będzie rozpoczynał. Zobaczcie, łażą nasi wrogowie tutaj. A mogę go kupić. Musiałem go pobić i mogę go kupić. Easterling. Kupię go, drogi nie jest. A jak teraz mógłbym nim pokierować? Dajcie na to, panie. Czy mogę nim pokierować? Chyba teraz nim nie mogę kierować. To jest ciekawe. Tak sprawdzam, bo w sumie to nie wiem, bo nie zastanawiałem się nad tym. Nie wiem, napiszcie mi tam. Właśnie nie wiem, jak to jest. Czy ja mogę teraz sobie wybrać tą postać, czy ta postać będzie jedynie dostępna po zakończeniu kampanii, czy będzie dostępna tylko i wyłącznie właśnie w kampanii, czy tam w jakichś misjach, co to jest? To jest ten podróżny, to już go odblokuję, jak już tutaj jestem. Posąg podróżny odblokowany. O, i widzicie, tam też spadł, jakaś postać spadła. Ork z Mordoru, będziemy mogli go sobie nabyć, fajnie. Mamy tutaj schemacik, mamy Gothmoga. Ciekawe, ciekawe, dobra, to już wszystko ogarniamy. Mamy tutaj już właśnie rozpoczęcie misji, ale nie będziemy jej rozpoczynać, to będzie, prawda, pojawi się w poniedziałek odcinek, gdzie tą misję sobie rozpoczniemy, ale póki co dajmy se na luz. Niech te ostatnie misje będą misja równa się odcinek. Tak więc dziękuję wam bardzo za uwagę. Cieszę się, że po raz kolejny tutaj towarzyszy mi w moich przygodach po Śródziemiu. Cieszę się, że poświęcacie czas na oglądanie tych filmików i mam szczerą nadzieję, że wam się to podoba. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Do widzenia, cześć!